W dzisiejszym odcinku powiemy o sytuacji bieżącej w buraku cukrowym, o tym, jakie mieliśmy problemy z chwastami oraz jak zwalczać choroby, mianowicie chwościka. Mieliśmy powiedzieć o problemie chwastów w buraku. Dlaczego był problem chwastów w buraku w tym roku, szczególnie komosy? Problem pojawił się z tego powodu, ponieważ nie mieliśmy opadów deszczu i wszystkie substancje, które stosowaliśmy o działaniu odglebowym, tak naprawdę nam nie działały, ponieważ nie miały odpowiednich warunków. I w momencie, kiedy te odpowiednie warunki przyszły, mianowicie w połowie maja spadł długo oczekiwany deszcz i te substancje zaczęły nam działać. Głównie tutaj mówimy o lenacylu, który działa głównie nam odglebowo, tak samo jak metamitron. Tak naprawdę z substancji, które działają nam tylko i wyłącznie na listnie, mamy w preparacie Safari i to jest to zwalczanie nalistne. Reszta jest to działanie odglebowe. I w momencie, kiedy przyszły te opady deszczu, dopiero te substancje zaczęły działać i dopiero zaczęły się robić piękne rzędy bez chwastów. Jeśli chodzi o zalecenia co do chwastów, wszystko znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej, co było wykonywane. Jednak kolejnym problemem, który, z którym mieliśmy do czynienia, były szkodniki. W pierwszej kolejności była to śmietka buraczana, która zaczęła nam minować liście. Jesteśmy na Wielkopolsce i co prawda nie widzę tego problemu, ale borykaliśmy się z tym szczególnie na północy, na plantacjach zlokalizowanych w Żuławach. Kolejny szkodnik, który występuje w tym czasie, jest to mszyca. Jej zwalczanie jest dość ciężkie z tego powodu, że nie mamy zarejestrowanych substancji i produktów w, w buraku cukrowym. Ale możemy zwalczać mszycę deltametryną bądź acetamiprydem. My rekomendujemy dodatek naszego preparatu o działaniu fizycznym, mianowicie Westernu, właśnie do tych dwóch insektycydów, które w znaczący sposób ograniczą nam właśnie żerowanie mszycy. Kolejny problem, który mamy w buraku. W kolejnym odcinku powiemy o odżywianiu buraka, odżywianiu mikroelementami. Będziemy mieli ze sobą Mariusza, który o tym opowie. Jednak dzisiaj chciałbym jeszcze poruszyć jedną kwestię, mianowicie chorób liści buraka. Główną chorobą występującą właśnie na plantacjach buraka jest chwościk, który w znaczącym stopniu ogranicza plonowanie buraka cukrowego, w zasadzie korzenia buraka cukrowego, ponieważ na plon wpływa nam właśnie góra, czyli te części zielone, które budują nam plon.
Jeśli chodzi o chwościka, jest coraz większy problem z tego powodu, że mamy wycofywane kolejne substancje aktywne. Jednak hodowcy nie pozostawiają nas bez opieki. Te odmiany są coraz bardziej odporne na, na ten patogen i to bardzo dobrze, z tego się cieszymy. Jednak nadal trzeba zwalczyć i dbać o te liście. Jak zwalczamy chwościka? Mamy do dyspozycji kilka substancji aktywnych. Difenokonazol, azoksystrobina, fenpropidyna czy też tebukonazol. Jeśli chodzi o preparaty, mamy do dyspozycji pierwszy preparat, mianowicie preparat Spyrale, który zawiera w swoim składzie fenpropidynę o działaniu wyniszczającym oraz difenokonazol, czyli triazol, który w bardzo dużym stopniu zwalcza nam chwościka. Kolejnym preparatem jest preparat Amistar Gold Max. Mianowicie jest to połączenie difenokonazolu, czyli tego triazolu, o którym mówiliśmy w pierwszym preparacie, z azoksystrobiną. Azoksystrobina przedłuża nam zieloność i działa nam interwencyjnie w liściu. I ostatnim preparatem, który możemy wykorzystać, jest mianowicie preparat Celsivo, który ma nową rejestrację w buraku cukrowym. Zawiera w swoim składzie siedemset pięćdziesiąt gram fenpropidyny, czyli substancji o działaniu wyniszczającym, i ten preparat bez problemu możemy sobie połączyć czy to z tebukonazolem, czy z difenokonazolem, czy z azoksystrobiną. Dawka preparatu Celsivo pół litra na hektar. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o zabiegi fungicydowe, o problemy, z którymi się borykaliśmy, mianowicie z chwastami, ze szkodnikami. I dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki związane z burakiem cukrowym.